Boss, czyli biały owczarek szwajcarski. To psy nie tylko o pięknym wyglądzie, ale i pięknym charakterze. Są niesamowicie inteligentne, jednak wychowanie owczarka szwajcarskiego wymaga wiele pracy i cierpliwości, a przy tym łagodności ze strony właściciela. Są bardzo wpatrzone w człowieka, więc przy owczarku szwajcarskim samotność na pewno ci nie grozi. Kochają zabawy i spędzanie czasu ze swoją rodziną, natomiast do obcych zazwyczaj podchodzą ostrożnie i z rezerwą. Często jako ich cechę właściciele wymieniają wrażliwość, dlatego podczas wychowania ważne jest delikatne podejście. Kluczowa jest kwestia socjalizacji, która pomoże uniknąć problemów z lękliwością lub z negatywnym podejściem do innych psów. To aktywna rasa, uwielbiająca ruch na świeżym powietrzu. Boss chętnie będzie towarzyszył ci podczas biegania, wycieczek czy długich spacerów. Oprócz aktywności trzeba pamiętać też o zaspokajaniu ich potrzeb umysłowych. Białe owczarki szwajcarskie należą do dość głośnych psów i preferują komunikację wokalną na różne sposoby. Decydując się na tę rasę, trzeba nastawić się na wszechobecność ich pięknej białej sierści, zwłaszcza w okresie linienia. Nie ma to jednak większego znaczenia, kiedy masz przyjaciela wnoszącego do twojego życia tyle miłości i radości.